Mariusz Błaszczak poinformował o postępach w budowie muru. Mariusz Błaszczak, na granicy polsko-białoruskiej powstało już 6 km ogrodzenia. Na granicy polsko-białoruskiej powstało już 6 km ogrodzenia. Dziękuję żołnierzom za szybkie i sprawne działanie przy zabezpieczaniu polskiej granicy, napisał w mediach społecznościowych szef MON Mariusz Błaszczak. Na granicy polsko-białoruskiej powstało już 6 km ogrodzenia. Płot wykonany jest z drutu ostrzowego i ma wysokość 2,5 m. Pod ogrodzeniem rozłożone są trójwarstwowe zasieki, poinformował w piątek na Twitterze szef MON Mariusz Błaszczak. We wpisie podziękował również żołnierzom za szybkie i sprawne działanie przy zabezpieczaniu polskiej granicy. W poniedziałek po południu szef MON Mariusz Błaszczak poinformował, że jeszcze w tym tygodniu rozpocznie się budowa płotu na granicy polsko-białoruskiej. Ogrodzenie zaczęto wznosić w środę w regionie wsi Zubrzyca Wielka w województwo podlaskim. Prace mają potrwać od kilku do kilkunastu tygodni. Będziemy zabezpieczać na samym początku ten odcinek, który jest najłatwiejszy do nielegalnego przejścia, a trudniejszy do nadzorowania, czyli odcinek lądowy. Z naszej liczącej 418 km granicy białoruskiej, to jest ok. 180-190 km. Od niego zaczynamy, mówił premier Mateusz Morawiecki. W Usnarzu Górnym K. Krynek Podlaskie, na granicy po stronie białoruskiej, od kilkunastu dni koczuje grupa cudzoziemców, osoby te nie są wpuszczane do Polski, granicę zabezpiecza Straż Graniczna i żołnierze, jest tam też policja.